Cześć siemanko, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z mojej serii od zera na mapie No Man's Land. Zaczynamy sobie od mojej fabryki pieniędzy, czyli od miejsca, w którym umieściłem naprawdę wiele szklarni, które są dostępne na tej mapie. Już na samym początku zachęcam Cię do zostawienia łapeczki w górę, mam nadzieję, że pobijemy ostatni rekord. No i jeszcze do zostawienia suba, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do nagrywania kolejnych filmów. To oczywiście odnosi się do wszystkich tych, którzy jeszcze tego suba nie zostawili. Jeśli zostawiłeś, no to bardzo pięknie Ci dziękuję. Lecimy sobie, moi drodzy, z kolejnym już odcinkiem. Pozbieram maszyny, które były na polu, między innymi zebrałem sobie przed chwilą siewnik, no a teraz jeszcze pasuje ogarnąć moją sieczkarnię, dlatego że ta sieczkarnia będzie dzisiaj w użytku. Zamierzam zrobić sobie zresztą, jak widzieliście na miniaturce, fajną kiszonkę tutaj na tej mapie. Zamierzam ogarnąć kiszonkę, zamierzam wykorzystać do tego specjalnego moda, mianowicie to jest zwykła przystawka, ale z dodanymi kolorami, więc ja sobie coś tam fajnego zrobię. Myślę, że zdecyduję się na taką żółtą, będzie ona ładnie pasować, a przy okazji będzie troszkę niestandardowa. No oczywiście to, że będzie pasować, to jest moje subiektywne zdanie, masz prawo się z nim nie zgodzić, nie mam tutaj nic do tego. W każdym razie, plan jest taki, że dzisiaj zamierzam zrobić troszeczkę kiszonki, a właściwie zamierzam skosić kukurydzę na sieczkę. Kiszonka to dopiero będzie się robić później, ale ja tego nie będę specjalnie obserwował, ponieważ kiszonka będzie mi fermentować w magazynie. No ale potrzebuję jeszcze troszkę więcej sprzętu, więc, moi drodzy, nowy Deutz-Fahr. I jak mi ktoś powie, że źle wymawiam, to niech sobie posłucha w Google Tłumaczu, jak się wymawia Deutz-Fahr. No ale to taki szczegół, bo ja się niemieckiego uczyłem dwanaście lat, jakby ktoś tam jeszcze nie wiedział, więc wymawiam nazwę tej marki poprawnie. Dość często zwracacie mi na to uwagę w komentarzach, a ja mam bekę, bo się okazuje, że jednak moja wersja jest ok. A to jest Göweil D L C, czyli Göweil Variomaster V sto czterdzieści. Też jakby się ktoś zastanawiał, jak się wymawia nazwę tej marki, to też mówię poprawnie i jestem tego pewny. W każdym razie, wracając do tematu, wypożyczyłem, kupiłem, przepraszam, przepraszam, już z przyzwyczajenia powiedziałem, że wypożyczyłem, a przecież ja kupiłem, przed chwilą kupiłem Deutza, a teraz kupiłem drugą prasę i pewnie wielu z was się teraz zastanawia, wielu z was, którzy oglądają te odcinki od początku do końca, po co mi druga prasa? Po co ogarnąłem sobie drugą prasę stacjonarną, jak przecież jedną już mam? Odpowiedź będzie w tym odcinku. Na razie jeszcze zbiorę, zbiorę sobie troszeczkę maszyn z pola. Jak widzicie, mam tutaj ten mały, śmieszny traktorek marki Landini, który no, no nawet z, chyba z przyzwyczajenia pojechałem już nim do sklepu. Natomiast on jest na tyle mały i taki, bym powiedział, no, no fajny, malutki traktorek, ale troszkę, troszkę za malutki już na tą farmę i podejrzewam, że w najbliższej przyszłości z niego po prostu zrezygnuję. Swoją drogą możecie zauważyć, jak wiele dodatku do kiszonek, czyli tego Bonsilage, jesteśmy w stanie załadować do naszej tamtej prasy marki Göweil.
No ale to jeszcze nie koniec zakupów na dzisiaj. Jeszcze chcę przyczepkę marki Bergman. To jest wielka przyczepka, największa z tego co wiem, przyczepka w grze. Oczywiście mówię o podstawce. No i jest to przyczepka, do której mogę załadować właśnie sieczkę. No lecimy, lecimy w takim razie za sieczkarnią. Zobaczcie tylko, jak to fajnie wygląda. Już jest osiem, dziesięć tysięcy sieczki, dziesięć tysięcy litrów sieczki, już jest trzydzieści trzy procent. No przecież to jest naprawdę coś pięknego. E, już czekajcie, dlaczego, te, dlaczego ta sieczkarnia nie jedzie? Czyżbym podjechał od złej strony i rura? Tak, rura się tutaj nie chciała odwrócić odpowiednio. Zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy kierowcy. Zobaczcie, jak wygląda to z innej perspektywy. Pobawię się dzisiaj troszeczkę tutaj dla was kamerą. siedemdziesiąt cztery procent. No to tej sieczki będzie naprawdę, naprawdę dużo. Cieszy mnie to i mam wrażenie, właściwie jestem prawie że pewny, że wreszcie Farming poprawił tłumaczenie, bo dawniej było to nazywane jako plewy, a plewa to jest zupełnie, zupełnie co innego i cieszę się, że teraz wreszcie w grze nazywa się to sieczka. Przynajmniej u mnie jest już takie tłumaczenie, mam nadzieję, że u was również. Tu jest drugi zestaw, jednak jest to przyczepa samozbierająca, do której przede wszystkim można załadować trawę, ale oczywiście sieczkę również, więc nie powinno być z tym problemu, być może nawet w dzisiejszym odcinku ja sobie z tego skorzystam. Wyładujmy na razie dwadzieścia kilka tysięcy litrów, dwadzieścia tysięcy wchodzi oczywiście do kosza zasypowego, ale jak pewnie wiecie, od razu robiona jest jeszcze jedna bela, więc tak naprawdę wysypując do naszej prasy marki Göweil możemy wysypać około dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu tysięcy litrów już naraz. No i nie wiem dlaczego, ale ja sobie to rozłożyłem jakoś tak dziwnie, swoją drogą znalazłem kolejny bug, bo nie mogę tej prasy z powrotem złożyć, więc taka mała ciekawostka. Natomiast ja teraz rozkładam sobie tę prasę i jak widzicie mam dwa magazyny. Ten drugi magazyn do tej pory nie był jeszcze przeze mnie wykorzystywany, a teraz już będzie. Dlaczego? Dlatego, że tych beli jest po prostu zbyt dużo i żeby nie czekać bardzo, bardzo długo, to zamierzam zrobić właśnie dwa takie zestawy. Albo będę wysypywał do jednej, do drugiej prasy i potem sobie odjeżdżał. Tu możecie zauważyć, jak wygląda belowanie pras, belowanie tą prasą właśnie beli sieczki, czyli tej sprasowanej sieczki kukurydzianej, którą tu wcześniej przywiozłem. No albo druga metoda będzie taka, że wykorzystam po prostu drugi zestaw dowożenia, czyli tamten traktor z przyczepką, który widzieliście przed chwilą. Zobaczymy, być może sprawdzimy sobie obie te metody. No, przejechałem tak troszkę nierealistycznie po trzcinie. Dobrze, że mam wyłączone niszczenie upraw, bo by jaja były. Zobaczcie sobie, jak to teraz wygląda z tej perspektywy. Naprawdę prezentuje się to moim zdaniem bardzo ładnie i prawie uderzyłem mojego pracownika, ale na szczęście się udało to ominąć. Zobaczcie, jak tego jest dużo. Już jest pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć procent A powiem wam w sekrecie, że zamierzam tutaj na tej mapie zrobić jeszcze jedno, ale gigantyczne pole. Być może potem zrobię jeszcze jakieś mniejsze, ale naprawdę zamierzam tutaj zrobić ekstra duże pole, żeby zrobić naprawdę wielką akcję żniw. Nie wiem jeszcze jakich, bo nie wiem, czy będzie to kukurydza, czy będzie to coś innego, natomiast mam w planach właśnie zrobienie ogromnych żniw za jakiś czas. No a na razie postawię sobie, wiecie co tutaj, tę... O, postawię sobie, wysypię dwadzieścia tysięcy, jak widzicie sporo poszło. No i wysypię sobie w takim razie do drugiego kosza zasypowego, czyli wysypię do mojej drugiej prasy. No i zostały mi, zostało mi dwadzieścia pięć procent, zostało mi prawie piętnaście tysięcy litrów, więc nie jest to chyba najlepsza metoda, dlatego że tak czy siak będę musiał tu po prostu czekać. Nie opłaca mi się to za bardzo, więc myślę, że następnym razem spróbuję po prostu tej drugiej metody, zobaczymy. Natomiast no mimo wszystko jednak, jednak, jednak gdyby ta przyczepka była troszkę mniejsza, no to miałoby to trochę więcej sensu. No ale nie po to kupowałem takiego kolosa, żeby troszkę oszczędzić tutaj na wożeniu, żeby teraz korzystać z siedemdziesięciu procent pojemności tej przyczepki. No chyba to jest dla was jasne i zrozumiałe. Lecimy dalej, lecimy z kiszonką, bo krowy muszą mieć co jeść, a ja też muszę mieć gdzie posiać następny jęczmień, pszenicę albo owies, czyli coś, z czego będzie słoma. Jak pewnie pamiętacie poprzedni odcinek, jęczmień został zasiany na moim największym polu, który jest teraz po naszej lewej stronie, tam daleko, nie jest widoczne. Teraz to pole będzie po prawej stronie i już jest delikatnie widoczne, a teraz to poletko jest dokładnie obok mnie z prawej strony i jest doskonale widoczne. No i właśnie, tam już sobie rośnie jęczmień. Podejrzewam, że jeszcze sobie gdzieś pos-, posieję owies, być może pszenicę. Czas pokaże, co ja tutaj wymyślę, a może wy mi po prostu podpowiecie, więc piszcie w komentarzach, co byście chcieli tam zobaczyć. A ja w międzyczasie przeskoczyłem do drugiego traktora, bo z tamtego powolutku będzie się wysypywać sieczka do mojej prasy. Oczywiście bele będą przy okazji robione, także to jest dobry sposób właśnie na to, żeby zautomatyzować sobie swoją pracę i żeby szybko móc skosić pole, oczywiście używając realnych maszyn, realnych ustawień, a nie jakichś tam nierealnych modów. Jedyną nierealną rzeczą, którą tutaj używam, jest ta przystawka, ponieważ pozwala ona jechać dwadzieścia kilometrów na godzinę, no a nie standardowe dziesięć, więc to jest jedyna nierealna rzecz tutaj. No ale doszedłem do wniosku, że po prostu wtedy cały odcinek to ja bym tylko jeździł za sieczkarnią i byłoby to no siłą rzeczy nudne. Jednak parę innych rzeczy też chciałbym zrobić w tym odcinku jeszcze. Jak widzicie, miejsca mam tutaj dość, ale nie ma go za dużo, także projektując tą gospodarkę, właściwie to gospodarstwo, mogłem wykorzystać, mogłem zrobić to nieco inaczej, mogłem wykorzystać troszkę inaczej tę przestrzeń, więc być może projektując następne gospodarstwo, na przykład pod świnki, bo jak pewnie wiecie, to ja tu zamierzam hodować sobie świnki za jakiś czas, być może wtedy wymyślę coś innego. No, odjechałem troszeczkę za bardzo od mojego pracownika, no i jak widzicie, przestał do mnie na chwilę ładować.
Zdarza się nawet taka sytuacja, także trzeba, trzeba sobie tego pilnować. No a na razie jeszcze lecimy dalej. Zobaczcie sobie, jak to będzie wyglądać z perspektywy z przodu ciągnika, tak jakbyśmy tę kamerę mieli na nosie ciągnika, taką powiedzmy kamerę do selfie dla traktorzysty. Może się śmieję, że to jest właśnie taka kamerka z samego przodu. No, jeszcze jedna nawrotka, osiemdziesiąt sześć procent, no to nie dojedziemy już do końca, na pewno będziemy musieli się rozładować już dziewięćdziesiąt sześć, sto procent, jak widzicie, także kolejne pięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta litrów. pięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta to jest dziesięć bel z kawałkiem, ponieważ jedna bela ma pięć i pół tysiąca litrów, no czyli pięćdziesiąt pięć tysięcy litrów daje nam piękne dziesięć beli. No to dużo, dużo będzie w tym magazynie, dużo się tu zmieści. Ja jeszcze skoczę sobie w takim razie drugim traktorem, czyli tym Fendtem. On jest oczywiście wypożyczony, ale podejrzewam, że przy moich zarobkach, które teraz wynoszą około milion sto, milion dwieście tysięcy euro dziennie, no to podejrzewam, że będę w stanie niedługo wymienić tego Fendta, najprawdopodobniej na ten sam model, ale już kupiony na własność. Nie chcę wydawać takiej ilości pieniędzy. Zrobiłem sobie kolejną fabrykę tak naprawdę, kolejną drukarnię pieniędzy w poprzednim odcinku. Dzisiaj zamierzam jeszcze zrobić drogę w takie specjalne miejsce, które zamierzam wykorzystać w, w kolejnych odcinkach, które zamierzam zagospodarować w kolejnych odcinkach, więc na pewno będzie ciekawa końcówka dzisiejszego materiału. Pracownik skończył, więc możemy już pojechać, odwieźć ostatni raz. Jak widzicie, czterdzieści tysięcy, prawie czterdzieści jeden tysięcy litrów. Niestety chyba trącnąłem sobie troszeczkę tę prasę, więc ja ją delikatnie przesunąłem sobie za pomocą super siły. No a teraz wyładuję całą resztę, zobaczmy. Tutaj już się robi kolejna bela, ale, ale jeszcze, jeszcze tam coś się sypie do kosza zasypowego, więc jak widzicie, był to świetny pomysł. Kupię sobie troszeczkę terenu. Dobra, kupmy sobie troszkę terenu, dlatego że trzeba będzie go odpowiednio wykorzystać. I teraz tak, jakoś tam na górę trzeba się dostać, ale ja chcę, żeby to było tak zrobione ładnie, żeby mi się to podobało i przede wszystkim, żeby to wyglądało jakoś tak realistycznie, żeby się poczuć jak w jakimś takim pagórkowatym terenie, może nawet delikatnie górskim. Zaraz pokażę wam, co ciekawego tu wymyśliłem, bo naprawdę, naprawdę przyszedł mi do głowy bardzo ciekawy pomysł przed nagraniem tego odcinka, żeby po prostu coś takiego zrobić. Zróbmy sobie na razie troszeczkę drogi. Zobaczcie, zauważyłem w ogóle, że wy lubicie te fragmenty właśnie, w których coś sobie buduję, maluję, wam się to podoba, więc po prostu dajcie znać też w komentarzach, co o tym myślicie, no bo jeżeli wy to lubicie, jeżeli lubicie, jak sobie tak właśnie rozbudowuję, koloruję tą mapkę, no to takich wstawek może być oczywiście więcej, więc to wszystko zależy tak naprawdę od was. Ja sobie tą drogę robię, jak widzicie, tutaj tak mocno, mocno zakręcaną, żeby ona nie była prosta, żeby ona, no wiecie, jak jest pagórek, to ten pagórek raczej trzeba wziąć takimi zakosami, żeby to tak ładniej wyglądało. Ale oczywiście same zakosy, same nawrotki to nie wszystko. Trzeba to ładnie teraz pomalować, trzeba tu ładnie te zakręty niektóre sfazować, bo jeszcze zamierzam dorobić tutaj oczywiście linie. Te linie, które maluję, są robione za pomocą runa leśnego, więc to też wygląda moim zdaniem całkiem fajnie. Zresztą, sądząc po waszych komentarzach, też się wam to podoba, tylko że tutaj będzie jeden malutki problem. Bardzo bym chciał, żeby w kolejnym farmingu dało się jednak malować, no nie tylko tak naprawdę do przodu, do tyłu, w lewo, w prawo i ewentualnie na ukos, tylko żeby można było malować w każdym kierunku. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ja tutaj potrzebuję namalować na przykład jakiś taki, powiedzmy, półokrąg, bo sobie robię jakąś tam nawrotkę, to zobaczcie, jak to wygląda. Albo będzie to wyglądać bardzo tak kanciaście, tak jak tutaj, albo będą to takie linie, które no będą mocno poszatkowane, takie jakby je no coś pocięło. No w sumie taki, takie trochę jak w klimacie Minecrafta normalnie, takie spikselizowane. Nic na to niestety nie jestem w stanie obecnie poradzić. Być może w kolejnym farmingu doczekamy się troszeczkę lepszego menu, jeśli chodzi o budowanie i właściwie rysowanie tej mapy, no bo to już nie jest jakieś takie stricte budowanie, tylko takie troszkę bardziej rysowanie. Zobaczcie sobie, ja sobie tutaj rysuję teraz linię krawędziową, żeby można było odznaczyć się od otoczenia, żeby ta droga się jakoś tak wyróżniała. Ta droga będzie oczywiście węższa, jest to górska droga, więc nie, no nie może być ona taka szeroka na dwa pasy, jednak tutaj będzie troszeczkę węziej, wiecie, koszty budowy takiej drogi są dużo wyższe niż na terenach nizinnych. Oczywiście się śmieję teraz, natomiast prawda jest taka, że jednak ta droga no będzie troszkę węższa, taka na jeden pojazd. Zobaczymy. W ogóle to ja już mam tutaj taki chytry pomysł, co by zrobić, żeby jeszcze zniechęcić do jazdy na wprost i ja mam na to nawet specjalnego moda, który oczywiście za chwilę zostanie przeze mnie użyty. Tylko pozwólcie, że domaluję sobie tutaj te linie. Nawet nie wychodzi to tak źle, chociaż oczywiście w wielu miejscach trzeba zrobić poprawki, w niektórych miejscach jeszcze tą drogę będzie trzeba poszerzyć, no bo wiecie, w tych górskich terenach, no to też te zakręty często są poszerzane, robione są szersze, żeby można było się złożyć, żeby można było nawrócić. Na przykład jeżeli jest jakiś dłuższy pojazd, autobus czy ciężarówka, no to właśnie, żeby miała możliwość wyrobienia się na takich wielkich, właściwie ostrych, ciasnych zakrętach. No i właśnie coś takiego samego zamierzam zrobić tutaj z moją, z moją tak naprawdę farmą, z moją, z moją tą górską trasą. Pierwsza taka górska trasa. Jeszcze mam pomysł, żeby podbić jej prestiż nieco. Oczywiście zamalowanie tego nie należy do najprostszych zadań, ze względu na to, że nie idę tutaj zgodnie z siatką, która jest oczywiście wbudowana w farminga, no tylko idę cały czas tak po skosie. No i ten malunek no nie wygląda tak, tak ładnie jak na przykład inne moje drogi. No ale cóż, jedną taką drogę, która nie jest perfekcyjna, mogę przecież mieć i nie dzieje się tu nic złego.
Ostatnie poprawki, zobaczcie tylko, no teraz ta droga wygląda fajnie, ale myślę, że do ideału to jeszcze troszkę jej brakuje. Myślę, że tutaj trzeba będzie sobie jakoś tą drogę ogrodzić, no bo przecież górska droga bez barierki górską drogą nie jest, ona musi ładnie wyglądać, więc wiecie co, mam tutaj takie elementy, mam guard rail, tak się to nazywa, tylko teraz jeszcze, żeby to dobrze ustawić. Oczywiście jest to um, coś, jest to standardowa taka barierka, którą no, pewnie znacie z dróg, zależy skąd pochodzicie, ale, ale no mimo wszystko tych barierek raczej, raczej każdy kojarzy taką barierkę, e, która jest przy drodze, chociaż chyba właśnie tak, chyba postawiłem ją w złą stronę, czyli postawiłem ją słupkami w stronę drogi, a przecież to tak nie może być, bo słupki by bardzo niszczyły samochody, a barierka sama w sobie była bezużyteczna, więc no nie możemy jej ustawić w ten sposób, trzeba ją ustawić w drugi. No i na koniec dołożyć sobie jeszcze właśnie element zakończenia. No przecież to teraz wygląda czadowo, jest barierka, więc ciężko będzie z tej drogi po prostu wypaść, a też o to mi chodzi, no żeby jednak te samochody, czy jakieś traktory, czy inne pojazdy, które będą tu jeździć, żeby tej drogi się trzymały, a nie żeby sobie jeździły nie wiadomo gdzie, bo przecież nie po to buduję drogę, żeby można było sobie robić jakieś cyrki, ale z drugiej strony na przykład od wewnętrznej strony ta barierka aż tak bardzo potrzebna nie jest, tylko bardziej po to, żeby z tej drogi po prostu nie wylecieć. No i co? Już wszystko? Czekajcie, wiecie co? Postawimy sobie jeszcze takie znaki, chociaż ten znak wygląda teraz tak, powiedziałbym, średnio, właściwie za barierką to on jest w ogóle niewidoczny. Pasowałoby, żeby go postawić, wiecie co, na jakimś, hmm, no na jakimś klocku najlepiej. No i poszukajmy sobie w takim razie takiego klocka. Zobaczcie, co fajnego znalazłem. To już wam pokazywałem tego moda jakiś czas temu do zabawy z klockami Lego. No i chyba nawet efekt będzie całkiem, całkiem zadowalający. Zobaczcie na to tylko. Poustawiam sobie te betoniki. A kurde, ten betonik mi się przewrócił. O, ten gagatek się przewrócił i to nie jeden. No to będzie trzeba tutaj przyjść z super siłą i to ładnie poustawiać, żeby wiecie, wyglądało to profesjonalnie. Ja bym chciał, żeby wiecie, no żeby tu po prostu ładnie to wyglądało, przy okazji, żeby, no żeby też wstydu nie było. No to ustawmy sobie teraz jeszcze te znaki, potem się je będzie jakoś tam ustawiać. Tutaj skręt w prawo, tu skręt w lewo, ostrzeżenie, że wiecie, że jest to niebezpieczna droga. Wiadomo, no nie jest to jakaś taka super niebezpieczna droga, to tylko jakieś tam dwa czy trzy zakręty będą, ale ja jednak bym chciał, żeby ta droga wyglądała bardzo ładnie, ponieważ planuję z niej korzystać w najbliższej już przyszłości. No i zobaczcie, jak się to teraz prezentuje. Naprawdę moim zdaniem wygląda to ładnie. Ustawmy sobie to jeszcze troszkę lepiej, żeby wiecie, tak to, tak to po prostu ładnie stało. Zobaczymy, jak się to będzie prezentować, bo ja jeszcze się boję takiej sytuacji, że jeden znak będzie troszkę zaburzał ten drugi, czyli jeden znak po prostu będzie wchodził na drugi, no i będzie tak dziwnie to wizualnie wyglądać. Zaraz to zobaczymy, przetestujemy. Na razie poprawiam sobie jeszcze te betoniki, żeby wiecie, postawić sobie na nich moje znaki. No i teraz postawmy jeden, drugi, kolejny w prawo, to będzie na przykład tutaj, jeszcze jeden w prawo, teraz tak w prawo to jeszcze będzie gdzieś tu, no i chyba, chyba, chyba tyle, przynajmniej na razie. No to postawmy sobie jeden, postawmy sobie drugi i chyba pod tym kątem jednak wygląda to troszkę lepiej, że po prostu te znaki nie będą na siebie aż tak zachodzić. No zobaczcie, zobaczcie, bo tu te znaki dla przeciwnego kierunku troszkę wprowadzają w błąd, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, nawróćmy sobie, zobaczcie. No i jak to teraz wygląda? No wygląda to tak, że kurczę, ale jeszcze ta barierka by się tu przydała. Jeszcze jedną barierkę trzeba zrobić na tym właśnie zakręcie, żeby to wyglądało tak bardziej realistycznie, żeby nie kusiło jechać tutaj na wprost. No mimo wszystko, żeby jednak nie kusiło jechać na wprost. O, widziałem, że tamten, e, tamten jeden bloczek dostał na chwilę skakaczki, to taka nowa choroba farmingowa, jakby ktoś nie wiedział. No to teraz jeszcze sobie przejadę raz, zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy kierowcy. No wygląda fajnie, ale nie do końca. Jedna rzecz mi się nie podoba, jednak te znaki muszą być troszkę bardziej odwrócone, by nie wprowadzały niepotrzebnego zamieszania, żeby były czytelne tak naprawdę tylko w jedną stronę, a nie w dwie. Myślę, że teraz będzie to wyglądać znacznie, znacznie lepiej, jak ja sobie je poodwracam. O, a ten co się przewrócił, gagatek? No patrzcie, się przewrócił i nie chce się... Co ten pla-, co ten element uc-, o no nie, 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 to my się tak bawić nie będziemy, ustawimy go sobie inaczej. Okej, to jeszcze to odwrócimy, to odwrócimy, no i powinno być teraz całkiem, całkiem przyzwoicie, okej. Jeżeli chcesz dostać ode mnie serduszko w komentarzu, to napisz super górska droga, ja ci wtedy przypnę to właśnie serduszko, ale naprawdę mi się to podoba i naprawdę wygląda to bardzo realistycznie, no nie spodziewałem się uzyskać takiego efektu tutaj w farmingu. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!